<laughs> Edwin. Dobra, spoko. Konradek, no może kojarzę cię, no ale nie, jak dam ci moderatora na live'a, to będziesz moderatorem od razu na, pod wszystkimi filmami, a to sorry, no nie znamy się na tyle, żebym pozwolił na to, żebyś moderował wszystkie komentarze pod filmami. <laughs> I Priest, dobra. <laughs> Szkoda czasu. <laughs> Szkoda czasu. Nie, ja chcę jedną grę wygrać. <laughs> Ale potrzebuję naprawdę jakiejś normalnej szansy. <laughs> Bo to, to jest kpina. Dobra. Ten deck nie jest idealny, jak widać. <laughs> Ale honor oddajemy. Warrior! Tak się zastanawiam generalnie, na co ten deck mógłby być dobry. Na szamana, na huntera, na tempomaga może. Dobra, Elizę zostawimy, powiem wam. Mm, bo jeżeli to jest jakiś control warrior, to to jest nasza jedyna szansa, żeby dostać jakiekolwiek karty. <laughs> Ale to nie wierzę oczywiście. No zobaczymy, czy jakiś Dragon Tempo, czy, czy zwykły control jakiś Katun. Uderzy mnie w paszczę, czy nie? Nie uderzył mnie w paszczę, no dobra. Nie, na razie live'ik zaczął się naprawdę wesoło. <laughs> Blood Patron Warrior for the win. <laughs> Udajemy na razie Control Warriora. I modlimy się o to, żeby dostać szybko małpę. <laughs> To jest nasz win condition w tej chwili w tym deku. To jest nasz win condition. Szybko dostaniemy małpę i będzie fajnie. Aha, czyli jesteś Katun. Okej. Czyli masz dwie bójki pewnie w deku, więc nasze patrony są, <laughs> można by tak powiedzieć, niezbyt idealne. No dobra, to nie jest małpa. Ile mam kart? dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, okej. Więc w patrony ja się już bawić nie będę. Yy, ale dociągać mi też za bardzo nie można. Cały czas udajemy Control Warriora. Czemu ty widzisz, po ile on ma karty? To nie są po ile, to są karty, tylko to jest z ręki startowej, pierwsza runda, druga i tak dalej.
Uuu, ostro. I co ja mam z tym zrobić? Powiedzcie mi, moi drodzy. Co ja mam z tym zrobić? O! To nasuwa pewną możliwość. To nam dało pewną możliwość. Aczkolwiek jak szybko nie dostaniemy mapy do złotej małpy, to będzie lipa. Drugi toporek, okej. Drugi toporek. Ale fajnie. Nie no, naprawdę ja muszę coś z tym zrobić. Tylko nie bardzo wiem co. Dobra, dobiorę sobie jedną kartę. Jestem jedną wcześniej, nie ma tragedii. Ale jak to jest Control Warrior, a ja nie dostanę małpy, to przecież mnie zje. Jezu, no co to jest? Co to za shit? Dobra, moi drodzy. Masz egzekucję czy nie masz? <laughs> Dajesz, chłopie, egzekucję. Dawać mi małpę. Dobra, ten deck miał swoje możliwości i chyba ich nie wykorzystał. Ej, no nie mów, że Shield Slamem mnie tutaj zjedziesz.
Nie mam czasu na gier.
O Jezu, Shield Slam na Sylwanę. To mnie zaboli. Shield Slam na Sylwanę. Niedobrze. Dobra, moi drodzy, nie ma czasu, szukamy małpy. Jest mapa. Dawać małpę. Dawać małpę. Ach, to nie jest małpa. Dobra, szybko do małpy. Nie ma czasu. Jak gracz trzyma kartę z ręki startowej, to wiedz, że coś się dzieje. No, dokładnie. Dajcie mi małpę, to se przynajmniej zagram z dziesięć legend, zanim przegram. Będzie fajnie i śmiechowo. Dawać mi tu małpę. Drugiej Sylwany nie masz, cwaniaku. Kurczę, dwanaście kart z deku. Dajcie mi małpę. Przynajmniej tyle by było fajnego.
No i co teraz, cwaniak? Masz wszystkie możliwe odpowiedzi? Dawotka. My tutaj. Hot me oh! Tak jest, wspaniały deck, walczymy. Patron, Blood, Blood Patron Warriorem. Siema letni. Ludzie, czterdzieści sześć osób, masakra. Jak jest wreszcie jakaś porządna gra, to ach, wy ludzie niewierzący normalnie w szlachetne gry free to play. Egzekucja. Ty łobuzie. Nie, no nie chcę łomotu, dawaj mi małpę. Jest małpa! Jest! Jest, jest, jest! Dobra, to robimy tak. Zakładam broń i jedziemy z koksem. <laughs> Uuuu. Co my tu mamy? King Krushor, Al'Akir. Uuu. To tak nam się za bardzo nie przyda. Drugi King Krushor. Mhm. Dobra, to zrobimy mu tak, żeby... żebyśmy sobie jeszcze coś dobrali. Szczerze mówiąc, to myślałem, że to jest ten drugi rybak, co jemu będzie łowił, ale spoko. Co ty tam jeszcze masz? Shield Slama? Chłopak teraz wyskoczył ze stołem. O Chryste. O jacie. Normalnie nie wiadomo, co wybierać. <laughs> O Chryste. Normalnie nie wiadomo, co grać. Normalnie zgłupiałem, słuchajcie.
Tyle do wyboru.
Normalnie zgłupiałem. Kurczę, osiem osiem. <laughs> Ciekawe, czy on ma jeszcze jakieś egzekucje, co? <laughs> Wszystkie smoki z twojej ręki na polu bitwy.
Może zrobić.
I to będzie to, moi drodzy. To będzie to. Jak on go zabije, to wyskoczy <laughs> Deathwing. Dajesz, chłopie.
On ma nas w opiece.
W nosie mam tą twoją tarczę. Tak to wymyśliłeś, okej. Spoko. Spoko loko, co my tu mamy? Uuu, baby.
Jedziemy. Jedziemy z koksem. Tylko nie możemy się napalać, bo on ma jeszcze bójki. Letni wybrałem Tajsa i niestety wtopiłem wszystko. Słuchajcie, ten deck ma naprawdę szansę. Niewielkie. Oj, chyba idzie bójka w końcu. Pierwsza bójeczka przed nami, tak jest. Ale nie boimy się bójeczki, jak mamy takie legendy. I Deathwing! <laughs> Dobre, co? Dobre, co? Podoba wam się? Jedziemy z tym koksem. <laughs> O, poddał się! O Boże. Niech ktoś teraz powie, że ten deck jest słaby. Niech to teraz ktoś powie, słuchajcie, że ten deck jest słaby. No niech to ktoś powie. <laughs> Yes, win. Blood Patron Warrior wygrał. <laughs> Przepraszam, że się tak podjarałem, ale to jest win, słuchajcie, ten win to jest win, który nadaje się na YouTube'a. <laughs> To jest coś wspaniałego. Dobra, moi drodzy, kolejkujemy się.